Cześć, nazywam się Łukasz Woleński, jestem architektem i tym razem opowiem krótko o etapie koncepcji, czyli kiedy już poznaliśmy się i być może byliśmy na działce albo rozmawialiśmy o tym, jaka ta działka ma być, bo może jeszcze jej nie ma, albo już jest i jest zabudowana i stoi na niej jakiś budynek, który jest dla Was ważny sentymentalnie albo jest chroniony konserwatorsko. I mam te wstępne wytyczne od Was, co jest dla Was ważne, jak chcecie funkcjonować i żyć w przyszłości. To wtedy ja, mając te informacje, mogę przejść do etapu koncepcji, czyli ja robię swój własny research na temat prawnych możliwości, na które, które determinują, jak kształtować zabudowę na tej konkretnej działce, o ile ona istnieje, i tworzę kompozycję funkcji w przestrzeni, ponieważ ja działam zawsze w trójwymiarze i to jest taka przyjemny, bardzo kreatywny proces, kiedy ja tutaj w swoim biurze kreuję bryły, funkcje i to zaczyna się powoli przemieniać w taką strukturę coraz bardziej podobną do budynku. Kiedy stworzę tych wariantów odpowiednią ilość i będę czuł, że wyczerpałem temat, że tak powiem, stworzyłem kilka, kilkanaście, czasem nawet kilkadziesiąt koncepcji, to wybieram wśród nich tych te siedem, trzy najlepsze moim zdaniem i tworzę z tego prezentację, którą tworzę dla Was, żeby się z Wami spotkać jako klientami i objaśnić Wam wady, zalety poszczególnych opcji, kompozycji budynku, funkcji, które się w nim znajdują. I tutaj mam na myśli przez te funkcje salon, kuchnię, miejsca, gdzie jest przestrzeń prywatna, czyli sypialnie, to jak one są ulokowane względem siebie i na działce, tak? Bo to jednocześnie zawsze tworzę w kontekście, czyli w odniesieniu do tego, gdzie są jakie widoki, jaka jest ekspozycja, czyli ustawienie względem stron świata, tu mamy na myśli słońce, czyli naświetlenie, czy dostęp do działki i jeszcze wiele różnych innych parametrów, co jest też dla mnie bardzo ważne, zadrzewienie, tak? Moim zdaniem warto zostawiać drzewa i, i zamieniać je w ogromną, ogromną zaletę na naszej, na waszej działce, do czego będę namawiał. I teraz, kiedy już ja przejdę ten pierwszy, najbardziej burzliwy, kreatywny etap tworzenia pierwszych wariantów, stworzę prezentację dla Was, spotykamy się i, i wspólnie debatujemy, który wariant jest najlepszy, które odrzucamy. Wybieramy dwa, trzy najciekawsze i, i później znów ja wracam do swojego biura i tworzę, poprawiam je o wasze wytyczne, o to, jak, jaka była wasza reakcja na, na te moje koncepcje. Wydajecie mi wskazówki, wytyczne, co wam się podoba najbardziej, co najmniej. Więc ja te dwa, trzy warianty wybrane na spotkaniu pierwszym, drugim kreatywnym, czy pierwszym kreatywnym, Po tym spotkaniu modyfikuję te warianty po to, żeby na drugim spotkaniu kreatywnym, żebyśmy mogli wybrać już tylko jeden najlepszy wariant i mogli go rozwijać dalej o Wasze nowe wytyczne, o Wasze nowe przemyślenia. Oczywiście możemy tych rund spotkań zrobić dużo więcej, to wszystko zależy od tego, jak będziecie się czuli przekonani do, do koncepcji, więc tych rund może być więcej, ale mniej więcej na trzecim, czwartym spotkaniu możemy powiedzieć, że mamy wspólnie stworzoną koncepcję czy wybrany wariant, który najlepiej działa dla Was i, i oczywiście jest możliwy i zgodny z prawem, żeby go zrealizować. Więc kiedy już na trzecim, czwartym, piątym spotkaniu uznamy, że to jest to, to ja będę czekał na Was, żebyście dali mi zielone światło, aby przejść z tą koncepcją do etapu kolejnego, czyli do stworzenia dokumentacji technicznej, która będzie później załącznikiem do wniosku o pozwolenie na budowę. I na tym kolejnym etapie już będę potrzebował zaangażować branżystów, czyli konstruktora i instalatorów, aby oni stworzyli wraz ze mną projekt techniczny, który jest częścią tego pakietu dokumentów, rysunków do urzędu.